3, 2, 1. No elo. Elo, ziomeczki, dzisiaj ze mną.
Chyba jak dzień.
Cicho bądź.
Ale mogłeś tu przyjść, bo byś się przywitał na początku. O, jeszcze wam powiem, ziomeczki, że mam Huzuni dodatkowo, więc...
Siema, Ety.
Dobra, ej,
Ej, a polecisz mój kanał? Ej?
to co?
Nie pozdrawiam Ety.
Polecisz.
Ety to gówno.
Dobra, pozdrawiaj. O, przywitaj się.
Siemano.
Ej, poczekaj, sorka! Sorka, ma... Kilaura mi się włączyła.
No co za...
Kilaura mi się włączyła niechcący.
Jak się nazywa?
Odezwij się!
<laughs> Spadł na ziemię. Ej, patrzcie na to! Spadnę teraz. Jestem głupi, spadnę. Ej, patrzcie, spadnę. No, próbuj. Próbuj mnie spaść.
Antyknok.
Pa, pam, pam. Nie spadłem.
Spadł.
Nie spadłem. Nie spadłem.
Spadł.
Nie spadłem.
Poczekaj, teraz spadniesz. Nie, teraz na bank spadniesz. Chodź, chodź tu, teraz na bank, patrz. O, weź tam pójdź.
Nie spadnę.
Ej, weź tam pójdź, na bank spadniesz teraz.
No, dawaj. Haha. Widziałeś to?
Mam miecza z knokiem, no kurde.
Bo mam flighta, jakbyś nie wiedział. Więc mnie ściągniesz. Zostaw mnie, bo cię...
Nie bij!
No zostaw mnie może. Nagrywam. To jest wszystko nagrane, gdzie jesteś oszustem.
Nie jestem oszustem.
No kurde, jesteś oszustem. Dawaj. Home.
Ja widzę, ile masz życia, jakby co.
No ja też. Komenda nie jest dozwolona podczas walki, no. Widzisz, coś ty zrobił, nie mogę homa nawet teraz pisać. Ale za to mam takie ekwipunek. Pokażę wam mojego nowego skina.
Możesz już wpisać.
Czekajcie, budki jeszcze zdejmę. Dobra.
Jakie cheaty? Kopiuję sobie emeraldy.
Jakie ja nie mam emeraldów. Ani jednego, nawet w magazynie nie mam.
Co mnie to obchodzi? Nie.
No mam cheaty, bo mam Huzuni, a tu cheaty są dozwolone, jakbyś nie wiedział. Kurde. Ale popatrzcie na to! Patrzcie! Ej, patrzcie! Patrzcie, spadnę! Spadnę! Mówię wam, spadnę.
Okej, kto chce emeraldy?
Nie, ale popatrzcie na mnie. Ej, popatrzcie.
No patrz, no patrzę.
Patrzcie. No i patrzcie. Patrzcie na to, to będzie takie dziwne. No nie patrzysz się, patrzysz się na wprost siebie.
No patrz.
No i popatrz.
Widziałeś to? <laughs>
Fajne.
No i co? Czekaj. Gdzie to...
Ej, a ty masz TeamSpeaka?
Co?
Masz TeamSpeaka?
No nie wiem.
O Boże, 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 Boże!
Bo się posikałeś.
Boże.
Sprite.
A ty na serio oglądasz? Ty na serio robisz i ty?
Co?
Powiedz mi, że ich nienawidzisz. Nienawidzę was.
Czemu?
Nienawidzę.
Bo mam cheaty.
Gdzie jest Filip? Gdzie jesteś?
Ej, patrz na to. Ej, no właśnie, wiesz gdzie?
A Filip jest w rozmowie? Jest. Filip, powiedz coś.
No to popatrz na mnie.
A kiedy robisz live'a?
Popatrz. Patrz na mnie. I teraz popatrz, niby się patrzę przed siebie, ale ja teraz latam, jakbyś nie wiedział.
Kiedy zrobisz live'a? Zrób live'a. Live'y są... Live'y fajne.
A wiem, latasz, też tak mam, zobacz.
Oh no, oh no, I'm
No bo mam
Sobie teraz latam.
die, I died!
sama.
O Boże, o Boże, o Boże.
Co ty masz klepę jakąś, czy co?
Ada! O Boże, jaki koleś silny. Koleś ma
Czekaj.
Filip, chodź.
cheaty na siłę.
Ej, patrz. Patrz na to.
Chodź tu, durniu, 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 chodź tu no.
Zniknę. Zniknę.
O, popchnęło go.
Zniknę.
Ho, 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 ho.
Ej, ja mam w ogóle 53 level. Dopiero.
Mhm.
A wy?
O, I'm die, I'm die.
Boże, ty ile ty masz tych punktów?
Mało.
Ja też mało.
Korka! Nie, Kilaura mi się włączyła, nie rozumiem.
Ej, nie chcę!
Ja. Kolega tylko 3 koksy. Jaki lol.
Czekaj.
No Kilaura mi się włączyła, jakbyś nie wiedział.
A jest tam psa?
Kurde.
Ej, chcesz koksa?
Nie.
Nie.
Ej, chcesz?
Dasz mi koksa, dasz mi koksa, please, please.
Nie.
Please.
Chcesz koksa?
Tak.
Nie.
Tak. Tak.
To chodź. Chodź, dam ci.
Ale powiedziałem nie.
Ale mi, a nie tobie. Nie, nie dałeś
Ale on to mi.
Dobra, poczekaj, bo ten.
mi, nie dałeś mi. Jeszcze raz mi daj. No. O. Dzięki. Ale czasami mogę cię uderzyć, bo mi się wkurzy, znaczy Kilaura włącza. Nie? Czekaj, bo to mnie wkurza, te bąbelki mnie wkurzają.
A teraz tu chodź. Jaki lol, koleś ma wielkie cheaty.
Ej, dawaj, buduj tutaj taką bazę. Ale buduj drzwi też. Czekaj.
Co za typ, kurde.
Magazyn.
Tak. Tak, teraz zbuduję chyba.
Nie, nie ten magazyn. Magazyn. Skrzynia.
Ty, pomóż mi! Filip, pomóż! Filip!
Filip.
Filip, pomóż mi!
Filip. Filip.
To będzie fajne.
To wszystko jest nagrane.
A zrobimy gildię potem?
Nie.
Dobra, ale wiecie, co trzeba mieć... Boże, ja nawet nie chce mi się tego mówić. Za dużo bloków. Jak macie tyle bloków, to stwórzcie gildię.
Ja mam.
Tak?
Ale nie robi gildii. Gildie są głupie. Wystarczy ci magazyn.
No to, ale poczekaj.
Ja chcę zrobić gildię, potem nazbieram.
To będzie nasza gildia.
O, Filip.
Ej, patrzcie, to będzie nasza gildia zbudowana przez nas, okej?
Aha.
Gildia zbudowana przez was.
Spoko?
Dodajcie mnie do gildii.
Ej, patrzcie, ja spadnę, naprawdę. Teraz spadnę, mówię wam.
Loli. Jestem Loli.
Spadnę. Spadłem. Ej, patrzcie, spadłem.
Dawaj, dajemy, dajemy, dajemy!
Patrzcie, spadłem.
Czekaj. Czemu?
Dajemy, stary.
Spadłem. Teraz już nie użyłem cheatów.
Dajemy Filipka, Filipka, Filipek, Filipek jest trudny, Filipek z chrzani. O, ale ten już nie chce,
Chodź tu na górę.
Nie
proszę.
Filip, jesteś?
mogę. Spadłem.
Flip, flip, jakiś flip.
Dobra, czekaj.
Filip, powiedz to, bo... Chodź, powiedz coś, to bo to nie zrobimy.
To był flip.
Ej, no, ale w ogóle, no, wiecie, ziomki. Ej,
Filip, powiedz.
idźcie, chodźcie na war PvP, poklepiemy trochę ich.
Ej, poczekaj.
Ja was zaklepię, myślisz, że gdzie ja jestem?
Ej, poczekaj, chodź tu przede mnie i patrz, napiszę, o, bo gościu mi zrobił oszusta i chodź i patrz, co do niego napiszę.
Ej.
Tak go obrażę na czacie. Chodź tu przede mnie.
No.
To durak.
Czekaj. Bo to jest długie.
No ja nie mogę, trzech na jednego, no jeszcze nie mogę.
Zostaw mnie, błagam cię!
Czy to jest fair? No chodźcie do mnie, pobijemy ich.
Nie, ja stąd idę.
No ja się jeden tylko otworzyłem, ale jesteście tchórze.
Lognął!
Sojusz, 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 sojusz! Ja chciałem sojusz, a oni od razu na mnie.
Nie dednąłem, tylko zostałem wywalony z powodu cheatów i latania. No zostaw! Oddawajcie te ity! Jesteście głupcy.
Jest to oszusta, siema.
Oddawaj te ity.
Pozdrawiasz YouTube? Dobra. Nara, ludzie.
Uderzyliśmy oszusta, gratuluję.
To był trzeci odcinek oszusta.
Dobra, zrobiliśmy oszusta, pierwszy oszust na koncie.
Nara. Gościu, dzięki za ranking.
Jesteś głupi.
I za item.
Oddawaj te ity.
Ale jakie ma ity?
Oddawaj te ity.
No to nie.
Oddawaj ity.
O dobra, ty dobry item ma.
Daj mi jakieś koksy?
No, oddawaj te.
Daj mi dwa koksy.
Oddawaj te ity. Tutaj jestem.
Mam 11 ci dać.
No tutaj jestem. Halo, nad wami, nie widzicie mnie. Halo, tutaj.
Ha, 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 ha. Ej, dajcie jakieś perły.
Tak, spójrzcie do skrzynki.
Ej, Chudomaniak Games, daj jakieś perły.
Ej, no kurde, zostawcie mnie, ja z wami nie gram. Dobra, ban.
Dobra, Gostek sojusz, już cię nie zabijemy, okej?
Nie, dobra, ban. Ban, czekaj, jak ty miałeś
Okay?
Dobrze, zaraz masz bana, za 5 sekund dostaniesz bana.
Aha. Że co, że zrobiłem oszusta, że co, że jestem fajny?
Ej, a jak...
No.
No zostaw mnie, bo proszę.
Jestem lepszy od ciebie, czy coś? Z Filipem, czy nie?
Ej, czekaj sekundę, poczekaj sekundę, stój tam.
Chudy Maniak, gdzie jesteś?
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ja nie wierzę, idiota. Nie wie o niczym.
Chudy Maniak Games, gdzie jesteś?
Boże,
Daj mi perły.
Gościu, sojusz? Już nie klepiemy, okej?
ja ci 100 razy mówiłem, że mam kilaurę, która bije od razu kogoś, a kilaura polega na tym, że od razu.
No brawo, masz kilaurę, która od razu kogoś bije. Myślisz, że co my mamy? Kilaurę?
No wy też macie kilaurę.
Która nikogo nie bije?
Tak. Kilaury takie są zawsze. Więc o co ci chodzi?
No właśnie, no bo wszystkie kilaury biją od razu.
Chwalisz się tylko swoją kilaurą, skoro my tak mamy takie same.
I teraz oddawaj te ity.
No nie, bo nas sklepiesz.
Nie oddawaj mu. Nie oddawaj mu, nie ma po co.
No,
Oj, Kilaura, sorry. Nie dochodź do mnie lepiej.
jesteś głupi.
No nie, ja mam Kilaurę, tak? Nie biję.
No ja też mam
Ej, czekaj, tepam się do ciebie.
A Filipa dodałem.
kilaurę, jakbyś nie wiedział. I teraz mnie nie zabijajcie, bo będę kraftowa, jakbyś nie wiedział.
Gdzie jesteś, Chudy Maniak Games? Tepam się. To mnie nie zabij.
A chcesz się tepać? Oj, źle chcę.
No, tepam się, no.
Już!
Dzięki.
Nigdy w życiu, ja się do was...
I tam jestem freakiem tej zbroi.
Ale mnie nie zabij.
Nie, i wiecie, wynocha.
Ej, dać ci ty jakieś? Koksa czy coś?
Nie, nie mam nic.
Daj mi perły.
No idź!
Proszę.
Mam tylko jedną.
Kurde!
No daj to jedno, daj to jedno. Ja was dodałem.
Dałem.
Home!
A ja cię nie widzę.
A po co wy to robicie?
A tu jest.
No ile można?
To jest wasza gildia?
Nie, to... O, sorry, sorry, Kilaura, Kilaura, sorry.
No zostaw mnie, no!
Kilaura!
Jesteś głupi.
No to Kilaura! Nie moja.
No jasne!
Ej, no nie klep!
Kilaura ciągle. Kilaura ciągle. Ciągle kilaura.
No po co? No zapomniałem wyłączyć.
I już jej nie włączaj. I idźcie tam na No kurde, zostaw mnie!
Filip, zostaw już go! To nie byłem ja, to był Filip. Ja tu będę stał, zobacz, chodź Filip, tu będziemy stali, oni nie chcą tam.
A ja, no, przestańcie. Przestańcie na sekundę przestańcie. Dobra, ja stąd idę. Wynocha.
Nie, dobra, zrobimy gildię, chodź.
Idźcie sobie sami na gildię. Będziecie mieli sami gildię.
Chodź, gildię zrobimy, będziemy kolegami.
No dobra. No tylko, że akurat musieliście mnie trafić, akurat się typałem na homa. Zostaw mnie to!
Ej, no nie strzelaj w niego! Max!
Jesteś
Max?
Max, w ciebie tam strzela.
No też moje imię. Fajnie.
No wiem, bo masz na sejmie.
wynocha ode mnie.
Ale będę miał na niego oka.
Ej, niech sobie Max sam mieszka. My będziemy sami mieszkać. Okej?
Odejdź, bo go zabijesz zaraz. No.
Nie zabiję.
Się kurde, czekaj.
Chodź tu, bo on tutaj jest, chodź tutaj. Chodź tutaj, ty.
Nie, bo ja muszę się tepać. Ej, jakiś Mikołaj nam się tu tepnął!
Nie, to jest ten Max!
A Adien? Adien! No zostaw mnie no!
<laughs> Ale ty masz głos, jak na siedmiolatka.
No bo to jest siedmiolatek.
Kurde, czekaj. Czekaj.
Ty na serio?
Suń się, bo muszę to osłonić, że ten głupi Max nas nie
No?
Ja nie mogę.
strzelał.
Na serio, zobaczcie siedmiolatka na ety.
Czekaj.
Ej, a dasz swój kanał, ja ci dam swój, dam ci subskrypcję, a ty dasz mi, okej?
O, już nas nie będzie strzelał, jakby to.
Nie, nie dawaj moi tu.
Ej,
Nie ma.
Czekaj, muszę...
dasz mi subskrypcję? Ty.
Nie.
Dam wam później, teraz nagrywam, jakbyście kurde nie wiedzieli. Dobra, kończymy odcineczek, bo oni mnie
To chcę kupić Ewi.
Coś ci nie wyszło, bo oszustwa.
wkurzają. Kończymy odcineczek, bo oni mnie wkurzają, narka. Czekajcie, muszę wyłączyć nagrywanie.